Siema, z tej strony Piotrek. Witam was w kolejnym odcinku Pogawędek z m0nkeyem. Dzisiaj poga- pogadamy na temat F P S, ale o dwóch rodzajach F P S. Znaczy F P S w dwóch rodzajach. F P S ma, że tak powiem, dwa znaczenia. Pierwszy to są klatki na sekundę, czyli frames per second, a drugie znaczenie słowa skrótu F P S to jest First Person Shooter. Powiemy, pierw powiemy o y, frames per second, czyli o klatkach na sekundę. On tu właśnie y, klatki, miara prędkości. Klatki na sekundę, czyli miara prędko, prędkości, płynności wyświetlania ruchomych obrazów podających, podając, podająca liczba klatek przygotowanych do wyświetlenia w ciągu jednej sekundy. W telewizji wartość ta jest stała i zależy od sposobu nadawania. W filmach odtwarzanych na komputerze również jest ona stała, ale zależy od sposobu kodowania. Jednak w grach komputerowych i innych systempa, systemach generowania grafiki w czasie rzeczywistym współczynnik ten jest zmienny i zależy od wydajności sprzętu. Niski współczynnik klatek na sekundę powoduje u widza wrażenie skakania obrazu, z kolei wysoki zwiększa wrażenie płynności wyświetlania. Dzięki przenikaniu się z sobą kolejnych klatek filmu nagranego kamerą takie wrażenie ma miejsce już przy około piętnastu klatkach na sekundę. To dla sekwencji zło- złożonej z klatek nie mających ze sobą nic wspólnego, na przykład w grach komputerowych, wymagany współczynnik wzrasta do trzydziestu do sześćdziesięciu klatek na sekundę. W niektórych odtwarzaczach wideo oraz grach istnieje możliwość wyświetlania liczby generowanych klatek na sekundę. Można też do tego wykorzystywać osobny program jak Fraps na przykład. Są właśnie klatki na sekundę, czyli frames per second, czyli F P S-y. Większość właśnie kojarzy F, słowo, skrót F P S z frames per second, czyli klatkami na sekundę. A drugie znaczenie tego skrótu to właśnie first person shooter, czyli rodzaj gry komputerowej, w której gracz wciela się w postać, a wirtualny świat widzi jej oczami. Warstwa fabularna gry jest zazwyczaj niezbyt rozbudowana. Głównym zajęciem gracza jest unikanie strzałów i zabijanie przeciwników. Rozmaicone dodatkowymi zadaniami jest poszukiwanie kluczy czy używanie prostych mechanizmów. Postać sterowana przez gracza ma do wyboru kilka lub kilkanaście rodzajów broni. Odnoszone obrażenia opisywane są tak zwanymi punktami życia. Gdy ich ilość spadnie do zera, postać umiera. F P S dzieli się na czysto zręcznościowe. F P S-y w sensie first person shootery się dzieli na zręcznościowe i taktyczne. Zręcznościowe jak Serious Sam i taktyczne jak Tom Clancy's Ghost Recon.
Mm. Te drugie Tom Clancy's Ghost Recon. Dobrze powiedziałem? Dobrze. Te drugie są bardziej realistyczne, czyli taktyczne są bardziej realistyczne i czasami nawet ważniejsze niż celne ruchy myszką jest planowanie akcji. I takimi na przykład F P S-y to są gry. Pierwszym F P S-em, klasyczną grę typu F P S się uznaje Wolfensteina, który został wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim przez I D Software. Inne gry takie to na przykład ten Duke Nukem, Quake, Counter-Strike, Doom. Na przykład. No i to tyle. Więc zawsze jak mówicie skrót F P S, to możecie to powiedzcie, o co wam chodzi, czy o klatki na sekundę, czy o rodzaj gry. Czyli czy o frames per second, czy o first, first person shooter. No, to na tyle, co chciałbym po-, powiedzieć o F P S-ach. Ja się z wami żegnam. Yy, nara.